Witam Was bardzo serdecznie w dwudziestym dziewiątym odcinku Zagrajmy w Quake dwa Evolved. Kontynuujemy misję dziewiątą. Źle tam powiedziałem, że ósmą. To jest dziewiąta misja i wchodzimy w, w górny pałac. Upper Palace. Nie, nie Upper, tylko Lower Palace. Muto. <laughs> Poleciał na szczaw. Tuller. Wypieprzasz. Gdzieś test tester jest. A, poleciał na ścianę. Ty sukinsynu. Ciekawe, co tutaj na dole jest. To pójdziemy zaraz tam. Tylko muszę tutaj zaraz coś zobaczyć. Kto tu jeszcze strzela? Ciekawe, skąd żeś się wziął. Tu jest pole siłowe, to tędy nie przejdziemy. To jest tester. Nic nie możecie mi zrobić, bo pole siłowe jest. A, jakiś chyba poleciał. Sukinsyn się naciął na granata. Tuller. Kolejny poleciał. No, nic mi nie zrobisz. Nie zdążyłeś wystrzelić rakiet. Sukinsynu. Ta. Tuller. Tu też jest pole siłowe. Też nie mogą przejść. Ciekawe, co tutaj jest. Woda jakaś. Chyba tędy nie zejdę. Mm, nie zejdę tędy.
Trzeba będzie wyłączyć pole siłowe. Znajdę się jakiś komputer. W ogóle nie w tą stronę wlazłem, nie w tą część. Chyba. Albo zobaczę teraz, co tutaj jest na dole. Tu chyba jest wyłączenie pola. To jest krata. Lasery są. Hop. Tu są jakieś drzwi. Test, testy. Ty sukinsynu. Sondy.
All squad leaders coordinate with sister teams.
Tule, muto. Szkoda, że tą beczką was nie wysadziłem. Tu jest jakiś sekrecik chyba. No, bandolier. Nie, power shield. Bardzo dobrze. Cholera, laser. A, tu, tu jest wejście od dołu. A. Test, test. O, armor shard wypadł. Pełno sekretów jest tutaj w tym poziomie. O, czereśniaczek się naciął. Pięknie. To też pole siłowe jest, kupa amunicji. O, druga jest nieśmiertelność. Tu nie przejdziemy, musimy się wrócić. No, to tutaj byliśmy właśnie. No właśnie.
Sonda. Tam jest quad damage. A, jeszcze jeden strzał. Nie wiem, co ja mam tutaj rozwalić. One more to go. Nie wiem, o co chodzi. To też jest za, za, zategowane. A, jest. A, tak myślałem.
All squad leaders coordinate with sister teams.
To trzeba chyba jednak do drugiej części iść. Nie w tą stronę w ogóle. Tu trzeba iść teraz, na dół. Spróbować. Może jakieś alternatywne przejście się znajdzie. Kraty trzeba rozwalić. W jakichś kanałach chyba jesteśmy. No jest jakieś przejście, jest. Trzymają go. A, a jednak nie zdążył trafić. Sukinsyn. Jest data spinner. To, co potrzebujemy. Czyli warto było tutaj iść. Trzeba było iść. Nie warto, tylko trzeba było iść. Find communication laser. Data C D in Upper Palace. Czyli znaleźć laser komunikacyjny i data C D w górnym pałacu. Sonda. Ja sobie tutaj save'ika zrobię. A, to chyba na dół będziemy teraz szli.
Musimy zejść na dół. A, byliśmy tutaj. A jest i rebreather. Pole siłowe tu. I karta jest tam, się kręci. Czyli trzeba będzie wszystkie pole siłowe powyłączać. Jeszcze raz tutaj widzę. Bo chyba wszystkiego tutaj w tej części nie zbadałem. Niby to wszystko jest obadane. Jeszcze raz tu idę w razie czego. Nie, no to wszystko wygląda, że jest zrobione. To musimy się jednak wrócić do teraz do drugiej części. Już czyhają chyba na mnie. Tutaj są sukinsyny. Haha! A jak się mięsko ja zajebiście obraca. Nie trafiłeś mnie, skurwielu. Jeszcze dostałem od ciebie Power Shield. Coś tam wybucha. Nie wiem co. Nie wiem skąd. A, stąd się wziąłeś. A i idziemy teraz do dolnego pałacu. To trzeba iść do górnego. Ale w innej części jesteśmy. A tutaj to żeśmy tych czereśniaków rozwalali. O, teraz pole siłowe chyba są powyłączane. Nie wiem. Nie, chyba są powłączane jeszcze. Tutaj drzwi na razie nie są dostępne. Muto! Robot zombie.
Rozwaliłem cię na strzępy. Tam jeszcze jakiś łazi, bo jest cień. I to. A tu jest włączenie dopiero pól, pól siłowych. Red Force Fields.
Red force fields deactivated.
Czyli wszystkie czerwone pole siłowe, pola siłowe są powyłączane. Deactivated, no.
Squad leaders coordinate with sister teams.
Czyli wszystkie te miejsca musimy poodwiedzać. Hmm. Aha, bo zapomniałem ten laser znowu. Ta. A ty synie. Hmm.
All squad leaders coordinate with sister teams.
Sondy.
We have a disable and destroy order on communication laser.
Dobra, to tutaj chyba może zakończę odcinek. Albo dobra, jeszcze pojadę dalej. Robot zombie.
A tu potrzebujemy karty chyba. Tu chyba się przeprogramowywuje.
Computer
Data spinner inserted. Obtain. Data C D musimy znaleźć.
Computer
O, reprogramowany jest data spinner. Kartę musimy znaleźć, żeby odzyskać to urządzonko. To wiem, gdzie ta karta leży.
Computer updated.
Rozpierdolę was. A. A tu jest wyłączenie zielonych y, pól siłowych. Tam był czerwony, a tu są zielone. Dobra, to zakończymy na tym, tym miejscu ten odcinek. No, jesteśmy w górnym pałacu. To na razie.